Subskrybuj kanał, aby zobaczyć więcej filmów. Mick Jagger spędził ponad sześć dekad w najbardziej bezlitosnych reflektorach świata. Był chwalony jako geniusz, potępiany jako grzesznik i szeptany jako mężczyzna, który nigdy nie mógł się osiedlić. Kobiety przychodziły i odchodziły, skandale wybuchały i gały, ale zawsze istniała historia, która wydawała się niedokończona, imię, które trwało w cieniu jego legendy. A teraz? Na początku swoich siedemdziesiątych urodzin lider Rolling Stones mówi z brutalną szczerością, która zdejmuje mit i ujawnia smutek w sercu jego niezwykłego życia. Pierwsze miłości i cień Marianne Faithfull. Kiedy Mick Jagger stawiał swoje pierwsze kroki w wirze sławy na początku lat sześćdziesiątych, miał zaledwie dwadzieścia lat, był jeszcze studentem London School of Economics i już prowadził życie wschodzącej gwiazdy. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku spotykał się z Chrissie Shrimpton, młodszą siostrą supermodelki Joan Shrimpton. Chrissie była jedną z pierwszych, która dostrzegła w nim nie tylko potencjalnego boga rocka, ale też człowieka, który dążył do realizacji swoich marzeń. Ich związek trwał kilka lat i zainspirował utwory takie jak Out of Time czy Yesterday's Papers. Jednak w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku niestabilna energia Jaggera i jego niewierności odepchnęły ją. Kiedy Chrissie odkryła jego zdrady, zakończyła ich historię. Później przyznała, że wciąż go kochała, ale ich czas razem zostawił już blizny. Jej smutek zapowiadał to, co wiele innych kobiet w życiu Jaggera miało ostatecznie znosić. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku, gdy był jeszcze związany z Chrissie, Jagger spotkał Marianne Faithfull na przyjęciu w Chelsea. Miała tylko osiemnaście lat. Była już mężatką, matką małego chłopca. Blond włosa, eteryczna i bystra, Marianne wydawała się wcieleniem ducha Swinging London. Na początku nie była szczególnie pod wrażeniem Micka, ale on od razu ją urzeka. Wkrótce potem opuściła swoje małżeństwo, a ona i Jagger rozpoczęli jeden z najbardziej ikonicznych i destrukcyjnych związków w historii rocka. Faithfull nie była tylko kolejną dziewczyną w cieniu Stonesów. Była artystką samą w sobie, z takimi hitami jak As Tears Go By, piosenką napisaną przez Jaggera i Richardsa, ale uwiecznioną jej głosem. Ich związek rozwijał się pod czujnym okiem mediów, napędzany stylem życia w nadmiarze. Przez sześć lat byli nierozłączni, przeżywając szczyty międzynarodowej sławy oraz otchłanie uzależnienia, zdrady i emocjonalnej dewastacji. Jagger pisał dla niej piosenki, czasami o niej, czasami przeciwko niej. Faithfull stała się twarzą mitu kontrkulturowego Stonesów, ale w środku się łamała.
W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku tragedia uderzyła. W ciąży z dzieckiem Jaggera, Marianne straciła dziecko sześć miesięcy po rozpoczęciu ciąży. W tym samym czasie odkryła zdrady Micka, w tym jego relacje z innymi kobietami z jej otoczenia. Popadła w uzależnienie od heroiny, jej życie i zdrowie załamały się pod ciężarem chaosu rock'n'rolla. Jagger, wciąż w ruchu, wydawał się niezdolny lub niechętny, by ją ugruntować. Później opisała go w swojej autobiografii jako wampira, mężczyznę, który ożywiał się duszami innych, by zbudować swój mit. Ich związek zakończył się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku, ale jego konsekwencje towarzyszyły jej przez dziesięciolecia. Marianne próbowała popełnić samobójstwo, straciła opiekę nad synem i przeszła przez lata uzależnienia i nędzy, zanim znów się podniosła jako uznana artystka ze swoim albumem z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku, Broken English. Mimo to przyznała, że nigdy nie mogła całkowicie uciec od cienia Micka. Ich więź była elektryczna, magnetyczna i ostatecznie destrukcyjna. Ale była to również historia miłości, która na długo po ich rozstaniu przetrwała. To tutaj, w tej burzy pasji i ruin, zaczynamy rozumieć, dlaczego, dekady później, Mick Jagger wracał do swojej przeszłości z taką żalem. Małżeństwo, glamour i niekończący się cykl. Na początku lat siedemdziesiątych Mick Jagger nie był już tylko rockową gwiazdą. Stał się instytucją kulturową. Rolling Stones wypełniali stadiony na całym świecie, ich loga zdobiły plakaty, koszulki i billboardy. Każdy ruch Jaggera był obserwowany, fotografowany i analizowany. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku, podczas podróży do Paryża, spotkał Biancę Perez Mora Matias, nikaraguańską aktorkę i uczestniczkę życia towarzyskiego, której uderzająca uroda i bystry umysł natychmiast przyciągnęły jego uwagę. W ciągu mniej niż roku wzięli ślub na wystawnej ceremonii w Saint-Tropez, symbolizującej nadmiar tamtej epoki. Bianca szybko stała się jedną z najbardziej znanych kobiet na świecie. Przyjęła rolę pierwszej damy rocka, pojawiając się na koncertach, imprezach i czerwonych dywanach u boku Micka. Ich małżeństwo zaowocowało córką Jade, urodzoną w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku. Ale pod glamour szybko pojawiły się pęknięcia. Niewierności Jaggera trwały, a Bianca, szczera i zaangażowana politycznie, często frustrowała się jego niemożnością pozostania wiernym. Lata później twierdziła, że małżeństwo zakończyło się w dniu ślubu.
W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku wystąpiła o rozwód z powodu zdrady i opuściła medialną karuzelę. Nawet przed zakończeniem swojego małżeństwa z Bianką, Jagger rozpoczął romans z Jerry Hall, modelką z Teksasu, wówczas zaręczoną z muzykiem Brianem Ferry. Hall była wysoka, promienna i ambitna, a Mick nieustannie dążył do zdobycia jej serca. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku oficjalnie byli razem, rozpoczynając to, co miało stać się jego najdłuższym i najbardziej publicznym związkiem. Przez dwie dekady Jagger i Hall zbudowali życie, które wydawało się przynajmniej z zewnątrz bardziej stabilne niż jego wcześniejsze romanse. Mieli czwórkę dzieci: Elizabeth, Jamesa, George'a Ameya i Gabriela. Mieszkali w posiadłościach w Londynie, Paryżu i Nowym Jorku. A przez jakiś czas Hall wyglądała na osobę, która dokonała czegoś, czego innym się nie udało, trzymając Jaggera w ryzach. Jednak te same schematy, które zniszczyły jego wcześniejsze relacje, znów się pojawiły. W latach dziewięćdziesiątych krążyły plotki o romansach z młodszymi kobietami, w tym modelką Carlą Bruni. Jerry Hall znosiła upokorzenie, widząc, jak jej małżeństwo rozpada się w prasie, a w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku ich związek oficjalnie się rozpadł, gdy odkryła, że Jagger miał dziecko z brazylijską modelką Lucianą Gimenez. Ich hinduska ceremonia na Bali, kiedyś postrzegana jako symbol trwałości, została uznana za prawnie nieważną, dodając okrutnej ironii do końca ich sagi. Jerry później przyznała, że wiedziała, że Mick nigdy się nie zmieni. Jest genialny, ale niemożliwy do zniesienia, wyznała w wywiadzie lat po ich rozstaniu. I jednak, mimo zdrady, Hall i Jagger pozostali związani przez swoje dzieci i skomplikowany szacunek. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku nawet wzięła udział w jego przyjęciu urodzinowym z okazji jego osiemdziesiątych urodzin. Dowód na to, że miłość, niegdyś tak pochłaniająca, przekształciła się w coś słodkiego, gorzkiego, ale trwałego. Dla Micka Jaggera jego relacje miały znany rytm. Oczarowujące początki, burzliwe średniowiecza i dewastujące zakończenia. Każda kobieta wchodziła do jego życia z nadzieją, że może być tą, która go udomowi. Każda odchodziła z bliznami. I jednak, mimo całego tego chaosu, żadna z jego romansów nie wydawała się równać z obsesyjnym ciężarem Marianne Faithfull. Dekady później, patrząc wstecz, to jej imię, a nie Bianki, a nie Jerry, które pojawiało się jako to, które nigdy naprawdę nie opuściło jego serca. L'Wren Scott jest ciężarem tragedii. Na przełomie nowego tysiąclecia Mick Jagger był już dziadkiem, ale wciąż żył jak człowiek połowy swojego wieku. Jego relacje jednak stały się bardziej dyskretne. Lata publicznych skandali i sporów prawnych pozostawiły swoje ślady. W tysiąc dwa tysiące pierwszym roku spotkał L'Wren Scott, amerykańską projektantkę mody, znaną z elegancji i wyczucia biznesowego.
Scott była nie tylko towarzyszką, była spełnioną kobietą z własną tożsamością, własnym imperium i własnymi ambicjami. Przez ponad dekadę ona i Jagger żyli razem, a dla wielu wydawała się być pierwszą partnerką, która naprawdę go ustabilizowała. Ich wspólne życie było wyrafinowane, ale prywatne. Podczas gdy Jerry Hall była na czołówce wszystkich tabloidów, Lauren pielęgnowała tajemnicę. Ubierała gwiazdy, prowadziła swoją markę mody i pojawiała się u boku Micka na wydarzeniach, gdzie jej wdzięk równoważył jego flambojancki styl. Sam Jagger kiedyś określił ją jako towarzyszkę i najlepszą przyjaciółkę. Dla mężczyzny znanego z niewierności i dystansu była to niezwykła czułość, ale pod glamour pojawiały się pęknięcia. W dwa tysiące czternastym roku firma modowa Scott zbankrutowała pod presją finansową. Według raportów zebrała milionowe długi, choć nigdy nie ujawniła Jaggerowi skali swoich trudności. siedemnastego marca dwa tysiące czternastego roku świat był zszokowany nowiną. Lauren Scott została znaleziona martwa w swoim mieszkaniu na Manhattanie. Ofiara samobójstwa. Miała zaledwie czterdzieści dziewięć lat. Dla Micka Jaggera ta tragedia była dewastująca. Kilka dni wcześniej był na trasie z Stonesami w Australii, kiedy otrzymał tę wiadomość. Zespół odwołał koncerty, a Jagger wrócił do Nowego Jorku załamany. W publicznym oświadczeniu nazwał jej śmierć okropnym szokiem i mówił o swoim głębokim bólu, opisując ją jako niesamowitą i utalentowaną kobietę. Ale w prywatnym życiu jego przyjaciele twierdzili, że był niepocieszony. Ci, którzy byli najbliżej Jaggera, zauważyli, że śmierć Scott była punktem zwrotnym. Pomimo całej swojej sławy, bogactwa i odporności, to był rzadki moment, w którym pozornie niezniszczalny piosenkarz wydawał się złamany. Człowiek, który uniknął skandali, zdrad, a nawet zagrożenia sercowego w dwa tysiące dziewiętnastym roku, teraz musiał stawić czoła żałobie, z której nie mógł uciec. W latach, które nastąpiły, Jagger oddał hołd Lauren w sposób, który przewyższał słowa. Utworzył stypendium jej imienia w Central Saint Martins w Londynie, zapewniając, że jej dziedzictwo przetrwa wśród przyszłych pokoleń twórców. Dedykował występy jej pamięci, ciszej integrując jej obecność w swojej sztuce. I chociaż ostatecznie kontynuował swoje życie, ci, którzy go najlepiej znali, twierdzili, że nigdy tak naprawdę nie wrócił do siebie. Dla człowieka oskarżonego o to, że kochał tylko siebie, utrata Lauren Scott ujawnia inną prawdę. Nawet Mick Jagger, wieczny showman, mógł być podatny na najgłębszy ból. A mimo że tragedia jej śmierci była ogromna, nie miała być ostatnim rozdziałem jego skomplikowanej historii miłości i straty. Melanie Hamrick i spokój po burzy.
Po dewastującej stracie L'Wren Scott w dwa tysiące czternastym roku niewiele osób spodziewało się, że Mick Jagger znajdzie miłość. Miał siedemdziesiąt lat, wciąż występował, pozostawał twarzą Rolling Stones, ale nosił żałobę, która zdawała się go postarzać z dnia na dzień. Jednak później w tym samym roku życie przybrało nieoczekiwany obrót. W Tokio podczas trasy Jagger spotkał Melanie Hamrick, dwudziestosiedmioletnią baletnicę z American Ballet Theatre. Przyszła za kulisy po koncercie Stonesów z grupą tancerzy. Dla Jaggera, który widział i przeżył niemal wszystko, to spotkanie obudziło coś cicho nowego. Ich związek rozpoczął się dyskretnie, z dala od blasku tabloidów, które otaczały jego wcześniejsze romanse. Dla Melanie, czterdziestoczteroletniej kobiety obciążonej długami, uwaga i krytyka były intensywne, gdy ich związek stał się publiczny. Jednak wydawała się niewzruszona. W wywiadach zbagatelizowała plotki i ukradkowe spojrzenia. Po co martwić się opinią innych? Jestem szczęśliwa. Ta nieufność, połączona z jej niezależnością, wyróżniała ją spośród kobiet, które go poprzedzały. W grudniu dwa tysiące szesnastego roku Hamrick urodziła ich syna, Devereux Octavian Basil Jagger, najmłodszego z ośmiorga dzieci Micka. Dla mężczyzny, który został ojcem już w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku, to późne dodatkowe potomstwo miało inne znaczenie. Sam Jagger przyznał, że rodzicielstwo wydawało się wolniejsze, bardziej cierpliwe za drugim razem. Melanie opisała go jako wspaniałego ojca, bardziej troskliwego niż wielu mężczyzn młodszych od niej, których znała. A relacja Micka z jego najmłodszym synem złagodziła jego publiczny wizerunek. Zdjęcia Jaggera trzymającego za rękę Devereux lub obserwującego, jak się bawi, odsłoniły rzadko widzianą stronę rockowej ikony. Delikatną, troskliwą i głęboko obecną. Melanie sama przeszła transformację. Po piętnastu latach w American Ballet Theatre zrezygnowała z zawodowego tańca w dwa tysiące dziewiętnastym roku i rozpoczęła nową karierę pisarską. Jej pierwsza powieść, First Position, była prowokującą historią w świecie baletu, badającą jego ciemne nurty obsesji i nadmiaru. Rok później opublikowała The Unraveling, potwierdzając swoją tożsamość jako autorki. Po raz pierwszy nie była już tylko partnerką Micka Jaggera, ale siłą samą w sobie, stojąc u jego boku, a nie za nim. Życie domowe pary we Francji oferowało im inny rytm. Podczas pandemii w dwa tysiące dwudziestym roku Jagger i Hamrick spędzili kilka miesięcy razem w jego szesnastowiecznym zamku La Fourchette w Dolinie Loary. Melanie uprawiała warzywa w ogrodzie, dbała o ich osiemnaście zwierząt, owiec, kur, królików i kotów i mówiła o spokoju, jaki tam odnajdywała. Dla mężczyzny, którego życie niegdyś definiował chaos, domowa akiet łódka i rodzinne wieczory stanowiły niemal niesamowity kontrast.
W dwa tysiące dwudziestym piątym roku Melanie potwierdziła, że oboje są zaręczeni od dwóch lub trzech lat, chociaż żadne z nich nie czuło pośpiechu, by wziąć ślub. Może pewnego dnia się pobierzemy, może nie. Jesteśmy tak szczęśliwi w naszym obecnym życiu, że bałabym się cokolwiek zmieniać, wyznała w wywiadzie dla Elle France. To była uderzająca deklaracja. Po dziesięcioleciach skandali, smutków i nieustających pościgów, Mick Jagger wydawał się w końcu znaleźć równowagę. A jednak, mimo całego spokoju, jaki zbudował z Melanie, pozostawał cień jego przeszłości. Kobieta, której nie mógł zapomnieć, jej imię i obecność wciąż utrzymywały się w każdym zakątku jego historii. Wiek, refleksja i szokująca spowiedź. Gdy Mick Jagger osiągnął osiemdziesiąt lat, mit wiecznego frontmana zaczął uginać się pod ciężarem czasu. Wciąż trenował jak sportowiec, biegał, praktykował jogę i ćwiczył z dyscypliną odziedziczoną po swoim ojcu, który był nauczycielem wychowania fizycznego. Nawet po operacji wymiany zastawki sercowej w dwa tysiące dziewiętnastym roku wrócił na scenę w ciągu kilku miesięcy, tańcząc i popisując się podczas dwugodzinnych koncertów z energią mężczyzny o kilka dekad młodszego. Jednak za tą wytrzymałością kryło się nieuchronne stwierdzenie. Wiek przynosi uczucia bezsilności, nieużyteczności i braku znaczenia. Dla mężczyzny, który definiował cool i wcielał się w band, były to słowa, które zdumiewały nawet jego najwierniejszych fanów. Zastanawiał się nad błędami, które popełnił, błędami nie tylko w interesach czy muzyce, ale także w miłości. Kobiety, które przeszły przez jego życie, nie były jedynie przypisami do jego legendy. Zostały z siniakami, bliznami i wspomnieniami, które wciąż go dręczyły. Kiedy zapytano go o jego majątek, szacowany na setki milionów, Jagger zaszokował wielu, stwierdzając, że nie planuje zostawić wszystkiego swoim dzieciom. Nie potrzebują pięciuset milionów, aby dobrze żyć, powiedział. Zamiast tego zasugerował, że pieniądze trafią na cele charytatywne. Może zrobić trochę dobrego na świecie. To była głos mężczyzny, który teraz mniej obsesyjnie myślał o imperium, a bardziej o dziedzictwie. Jednak w sprawie miłości jego odpowiedź nosiła jeszcze głębszy ból. W wieku osiemdziesięciu dwóch lat, w rzadkim momencie wrażliwości, Jagger przyznał to, co wielu podejrzewano od dawna, ale nigdy nie słyszeli z jego własnych ust. Że Marianne Faithfull, dzika i tragiczna muza lat sześćdziesiątych, była wielką miłością jego życia. Nie Bianca z jej arystokratycznym glamour, Nie Jerry Hall, która dała mu czwórkę dzieci i niemal dwie dekady towarzystwa, nie Lorraine Scott, której śmierć go złamała, a nawet nie Melanie Hamrick, która teraz stała u jego boku w spokojnej stabilności. To była Marianne, krucha i buntownicza piosenkarka, która kiedyś wszystko straciła w orbicie Stonesów. Spowiedź ta miała tragiczny ciężar, ponieważ w tym momencie Marianne Faithfull odeszła. Zmarła w wieku siedemdziesięciu ośmiu lat. Jej ciało wyeksploatowane przez dekady chorób, uzależnień i przetrwania. W swoich ostatnich latach opisała czas z Mickiem jako zarówno najbardziej namiętny, jak i najbardziej destrukcyjny związek swojego życia. Dla niej był zarówno zbawicielem, jak i potworem, człowiekiem, który dał jej piosenki oraz tym, który niemal ją zniszczył. Dla niego pozostawała tą, która go odwiedzała, kobietą, którą kochał z pasją, ale której nie potrafił ochronić. Patrząc wstecz na sześć dekad sławy, Jagger przyznał, że zawsze uciekał od skandalu, odpowiedzialności, smutku, ale w jego starości nie było już dokąd uciekać. A gdy w końcu się zatrzymał, jakim imieniem pozostało wraz z jego imieniem Marianne? Miłość, strata i ostateczny osąd. Życie Micka Jaggera zawsze było studium kontrastu, niepowstrzymany artysta na scenie i nieuchwytny, często enigmatyczny mężczyzna poza nią. Zbudował fortunę, która rozciąga się na kilka kontynentów, od londyńskich domów po francuskie zamki i karaibskie wille. Przeżył niezliczonych rywali, krytyków, a nawet przyjaciół, pozostając jednym z ostatnich gigantów rocka. A mimo całej swojej władzy i przywilejów, historia, która trwa, nie dotyczy pieniędzy, posiadłości czy tras koncertowych. Dotyczy miłości, tej, która nie znika, nawet gdy jest zatruwana zdradą, uzależnieniem czy czasem. Gdy Jagger w swoich pięćdziesiątych urodzinach mówił o Marianne Faithfull jako o miłości swojego życia, wszystko, co wydarzyło się wcześniej, zostało zinterpretowane. Rzuciło cień na małżeństwa, które rozpadły się pod ciężarem jego niewierności, na dzieci urodzone w chaosie, na partnerki, które próbowały utrzymać go w stabilności, by w końcu go stracić. Faithfull zawsze była inna. Nie była tylko kolejnym imieniem na długiej liście kobiet związanych z Mickiem Jaggerem. Była artystką, lustrem, przypomnieniem tego, kim był, zarówno w swej wrażliwości, jak i w swojej najniebezpieczniejszej stronie. Ich historia, choć tragiczna, zdefiniowała erę. Aresztowany za narkotyki w Redlands w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku z Man w centrum, oznaczało przejście Stonesów z popowych idoli w symbol buntu. Piosenki, które ją zainspirowały, Let's Spend the Night Together, You Got the Silver, Sister Morphine, są teraz częścią tkanki historii rocka.
Nawet jej upadek, lata uzależnienia od heroiny i błąkania się stały się integralną częścią mitologii otaczającej Jaggera i Stonesów. Ale za mitologią kryła się kobieta, której życie zostało naznaczone miłością do niego, i człowiek, który dekady później jedynie przyznał głębokość tego, co dzielili. Może to największa okrutna ironia historii Jaggera, że kobieta, którą największą miłością darzył, była tą, której nie potrafił ocalić. Śmierć Marianne w dwa tysiące dwudziestym roku zamknęła rozdział, który nawiedzał ich oboje przez pół wieku. W tym momencie Jagger żył w pokoju z Melanie Hamrick, wychowując swoje najmłodsze dziecko i przyjmując spokojniejszy dobowy rytm. Miał stabilność, śmiech, a nawet radość. Ale gdy spojrzał w przeszłość, gdy zdjął zbroję rockowego boga, prawda się ujawniła. To nie była glamour żony, nie była wierna partnerka ani utalentowana twórczyni, ale dręczona śpiewaczka o zranionej duszy, która pozostawiła najgłębszy ślad. Gdy Jagger osiąga osiemdziesiąt dwa lata, wciąż na scenie, wciąż poszukując adrenaliny występów na żywo, ujawnienie jego największej miłości zmusza nas do spojrzenia na niego, nie jako na legendę, ale jako na człowieka, który podbił świat, ale nie był w stanie zdobyć własnego serca. A co wy o tym myślicie? Czy największą tragedią Micka Jaggera była to, że przyznał to dopiero zbyt późno? A może to po prostu uczciwość mężczyzny, który po życiu w nadmiarze w końcu wybiera prawdę? Dajcie nam znać w komentarzach. A jeśli podobała wam się ta historia, nie zapomnijcie polubić, subskrybować i włączyć powiadomień, aby odkrywać kolejne, niepublikowane rozdziały z życia muzycznych legend.